Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Dzisiaj, moi drodzy, środa drugiego tygodnia okresu wielkanocnego. Trwamy w naszym wielkanocnym postanowieniu rozwijania wiary, zagłębiania się w Boże Słowo. Modlę się za Ciebie, pragnę, abyś cały czas karmił się tym Bożym Słowem i byś wzrastał w wierze. Dzisiaj Pan Jezus zaprasza Cię do tego, abyś odkrył moc światła. Ta moc jest naprawdę zaskakująca. Jak bardzo? Zapraszam Cię, abyś pozostał na dzisiejszej uczcie przed śniadaniem i korzystał z tego stołu Bożego Słowa, stołu, który jest bardzo obficie zastawiony. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś do swoich uczniów, aby byli światłem świata. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Pragnę, aby ta osoba, która jest tutaj obecna na tej uczcie przed śniadaniem, akurat dzisiaj, w środę, właśnie w ten dzień, aby była światłem świata. Abyś, Panie Jezu, wypełniał tę osobę, jej serce, jej sumienie swoją światłością, swoją obecnością, ponieważ to Ty jesteś światłem na oświecenie pogan. Ty jesteś słońcem wschodzącym z wysoka. Niech blask Twojej Bożej miłości, Twojej Bożej obecności sprawi, że różne ciemności naszego serca będą rozproszone, że znikną. Niech Twoje błogosławieństwo, Twoja łaska, Twoja moc działa dzisiaj w moim życiu, działa w życiu tej osoby, która słucha tego rozważania. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Kiedyś w internecie zobaczyłem taki eksperyment, potem sam go wykonałem na żywo i faktycznie zadziałało. Otóż wziąłem zapałkę, zapaliłem, pojawił się ogień i chciałem zrobić cień tej zapałki na ścianie. Tutaj miałem lampkę, żarówkę i faktycznie pojawił się cień. I był cień mojej dłoni, która trzymała ten patyczek, był cień patyczka, natomiast ten płomień nie miał cienia. Ogień nie dawał cienia. Światło ognia nie ma cienia. Co zrobić, żeby pozbyć się cienia? Trzeba albo wejść w ciemność i stać się ciemnością, i wtedy ten cień zatraci się w ciemności, albo trzeba stać się światłością.
Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Zbliżać się do światła. Moi drodzy, niedawno uczestniczyliśmy, ufam, że wielu z Was uczestniczyło w Wigilii Paschalnej. Przepiękna liturgia. U nas w kościele już, gdy było ognisko, na zewnątrz było ciemno, potem gdy wchodziliśmy, oczywiście ksiądz niósł paschał i potem ministranci, każdy miał świece, ludzie mieli świece i było odpalanie świec od paschału. Najpierw w ciemnym kościele był ten płomień paschału i tylko było jasno wokół paschału. Potem kolejne świece, 10, 20, 50, 100 świec i stało się jasno w kościele. Im bardziej przybliżamy się do światła, tym bardziej zanika cień, czyli grzech. Im bardziej przybliżamy się do Pana Boga, który jest światłością, widzimy to w symbolu Bożej obecności, w płonącym krzewie, w przypadku Mojżesza. Potem Bóg, który prowadzi Izraelitów przez pustynię jako słup ognia, Jezus, który jest światłością świata, Duch Święty, który ukazał się w językach jakby z ognia. Widzimy tę symbolikę, światło. Pamiętaj, że im bardziej będziesz przybliżał się do Pana Boga, tym więcej będzie w tobie Bożej światłości, Bożej łaski, a mniej ciemności, czyli mniej grzechu i zła. I ten proces będzie w tobie pięknie pracował. To będzie w tobie pracowało i będzie cię przemieniało realnie. Tak jak te świeczki realnie przemieniły świątynię z ciemności w jasność. Dlatego zachęcam cię, aby to słowo było światłem dla twoich stóp, lampą na twojej ścieżce, ścieżce życia, abyś wiedział, w jakim kierunku masz iść, co wybierać, aby to słowo formowało, kształtowało twoje sumienie i uwrażliwiało na prawdę, którą jest Pan Bóg. Dlatego zachęcam cię, abyś trwał w codziennym rozważaniu Bożego Słowa, ponieważ ono zapala w tobie jeszcze bardziej, rozżarza w tobie jeszcze bardziej to Boże światło, światło wiary, światło Ducha Świętego. Niech cię w tym pięknym trwaniu przy Bożym Słowie umacnia kapłańskie błogosławieństwo w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź apostołem Bożego Słowa.
Podziel się tym słowem z innymi, niech idzie na cały świat i niech będzie głoszona Ewangelia wszystkim narodom, również dzięki Tobie, a zobaczysz, że Pan Bóg będzie Ci to wynagradzał. Trwamy w naszym tygodniowym postanowieniu. Jutro zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Niech nas tutaj będzie jak najwięcej. Szczęść Boże i do zobaczenia.